No hejka, witajcie w drugim już vlogmasie. Witajcie, witajcie. Ja znowu jestem na kanapie. Jest już, no, po 17, także no, mam chwilę czasu, żeby wam nagrać vlogmasa. Powiem wam, że mam taki sajgon w domu, że dobrze, że mam za sobą ścianę, to tego nie widzicie. <laughs> Po prostu jest konkret, ale jutro będę sprzątała, jak się poczuję lepiej, bo kolejny dzień się czuję kiepsko. Więc no nie będę tutaj się forsować i robić jakichś wymyślnych rzeczy. Mam spisane po prostu pomysły na vlogmasy, ale to będę od jutrzejszego trzeciego vlogmasa to wprowadzać. Więc moi drodzy, zrobię sobie dzisiaj z wami paznokcie w vlogu, bo już wyglądają po prostu jak jedna wielka tragedia. Kupiłam sobie też świeczki takie elektryczne, to wam zaraz pokażę. Właśnie do latarenki, żeby sobie ozdobić. Także witajcie, witajcie. Powiem wam, że no ostatnio jest mega ciężko. Jakoś nie za bardzo się, wiecie, tak czuję, pełna energii, cały dzień mi się kręciło w głowie. No i nie było fajnie, ale wiecie, jak nie lubicie marudzenia, zawsze możecie przełączyć tego vloga na innego, ale ja pokazuję tak, jak jest, że są dobre dni, są też złe, no tak jak u każdego. Dajcie w ogóle znać, jak wam się ten pierwszy vlogmas spodobał. Aha, a propos intro, bo miało być nowe. No i w zasadzie zrobiłam nowe, troszeczkę się różni od tamtego poprzedniego, ale powiem wam tak, nie udało mi się pojechać do centrum. Ostatnie tak 10 dni to była jakaś masakra, jeśli chodzi o moje zdrowie, więc no jak tylko stanę na nogi, to tam pojadę i wam coś pokręcę. A póki co, no to jest to intro, które widzieliście. No i tyle, dobra. Pokażę wam te świeczki, które ostatnio kupiłam. Właśnie elektryczne. O, tu widać ładnie brokat, jak się mieni. One są właśnie całe, całe w brokacie, takie białe. Były w Auchan. 6 sztuk chyba za 12 zł i to są po prostu na takie baterie jak do zegarka, czy coś takiego, czy takie większe. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Wyjmę jedną może. I to jest właśnie taki plasticzek. I słuchajcie, tak się świeci, także bardzo mocno. To aż kamera tego nie może oddać do końca, ale no, tak jak widzicie, bardzo, bardzo mocno się świecą. I postanowiłam właśnie i do mojej latarni, i do świeczników kupić takie elektryczne, dlatego że nie chcę palić tych z parafiną.
I też w latarni nie mogę tego robić, więc mam takie brokatowe, także dajcie znać, czy Wam się podobają moje nowe świeczuszki. No i co? Przechodzimy do otwierania kalendarzy. Znowu jestem przy balkonie, przy drzwiach balkonowych. Dzisiaj w ogóle tak śnieg padał mocno, to jak otworzymy sobie kalendarze, to Wam pokażę. Do tej dwójki. I mam tutaj też karteczkę, zaraz do niej przejdę. Także otwieram z Wami tą dwójeczkę z Catrice. Zobaczymy. Ojej, przerwała się torebka trochę, to nic. Zobaczymy, co tam w środku jest. Słuchajcie, o. Jest coś tam puste. I to jest Catrice More Than Nude Lakier, który się nazywa 04 Shimmer Pinky Swear. I to jest Light Transparent Nude Nail, czyli taki lekko kryjący. I on jest, jakby wam to powiedzieć, to jest taki pudrowy róż, który ma niebieską poświatę. Także nie wiem jaki, nie wiem, czy zobaczycie to w ogóle. O, może teraz. O, widzicie? Na niebiesko się mieni. Nie wiem, jakby to wyglądało na paznokciach. No chyba nie szczególnie jestem fanką czegoś takiego. Dajcie znać, jak wam się podoba. No ale fajnie, że taki lakier się znalazł w opakowaniu. Właśnie w tej dwójce zawsze, wiecie, fajna, fajna niespodzianka. Ale no czy ja to użyję? Nie jestem pewna. Może dla Was pójdzie na rozdanie. Zobaczymy. Nie będę otwierała. Także słuchajcie, mam tu karteczkę, bo w ogóle jedna z dziewczyn, zanim się zaczęły vlogmasy, pozdrawiam Cię serdecznie, jak mnie oglądasz, napisała mi w komentarzu właśnie, że słuchaj, zbliżają się vlogmasy, pamiętaj o tej karteczce tam wehikułu czasu, co na zeszłych vlogmasach było. I powiem Wam, ja o tym całkowicie, całkowicie zapomniałam, ale potem mi się przypomniało i ja znalazłam tą karteczkę i nie patrzyłam do niej. Ale pamiętałam, przypomniało mi się po prostu, że to zrobiłam w zeszłych vlogmasach i tam było, żeby napisać swoje postanowienia, plany, marzenia właśnie na przyszły rok i po roku, jak będą kolejne vlogmasy, to właśnie tą karteczkę otworzyć i przeczytać. I powiem Wam, że przeczytam Wam teraz. Posłuchajcie. Tak, postanowienie na 2021 rok, zobaczymy, które się z nich spełniło. Mieć ponad 1000 subskrypcji. No powiem Wam, 1000 nie mam, ale już jest prawie 800. Także jest jakiś progres na pewno od zeszłego roku.
Częściej się uśmiechać, no to dajcie znać, czy moje vlogi są bardziej uśmiechnięte. Powiem Wam, że ostatnie 2 tygodnie to są u mnie bardziej depresyjne i generalnie no jest taki gorszy czas, ale wydaje mi się, że jak patrzeć na cały rok, po prostu na to, co się u mnie działo, jak było, no to wydaje mi się, że były takie dni naprawdę bardzo radosne i starałam się też Wam to dawać na vlogach. I widywać się z rodziną, no powiem Wam, z tym akurat jest tak średnio, bo wiecie, ja mam no niecałe 300 kilometrów do mojej rodziny, no i wiecie, kwestie finansowe też, no nie jest to takie proste, że możecie po prostu gdzieś tam w swoim mieście pójść do swojej rodziny tak często. Ale no chciałabym po prostu mieć możliwość taką od ręki. Mam nadzieję, że się to zmieni, bo idą święta i na pewno się z rodziną spotkam, a do swojego rodzinnego miasta i tak, i tak, więc myślę, że wtedy to już będę się widzieć częściej. Kolejna rzecz, naprawić swoje zdrowie. No powiem Wam, od tamtego czasu no to tak różnie jest tak naprawdę z tym moim zdrowiem, bo są dni, kiedy się czuję lepiej i jestem taka bardzo, wiecie, <laughs> ruchliwa, bardzo idę dużo do ludzi i w ogóle wszystko, co planuję, to realizuję, ale ostatnio coś jest gorzej, także no raz lepiej, raz gorzej, no jak to w życiu. I ostatnia rzecz, częściej wychodzić na zewnątrz. No powiem Wam, z tym to mi się poprawiło, no to wiadomo, chociaż wiadomo, teraz siedzę w domu, bo akurat te kilka dni no jest takie gorsze, ale patrząc na przestrzeń roku, tak, zdecydowanie częściej wychodziłam, dużo spacerowałam, dużo chodziłam i tak, i nawet, no, po prostu polubiłam bardzo spacery i naprawdę z tym to na pewno dużo zmieniłam, zdecydowanie więcej wychodzę na dwór. Także kochani, takie postanowienia, dajcie znać, jak Wam się podobało takie okienko, no ja jestem jak najbardziej zadowolona. Udało się na pewno osiągnąć, mam nadzieję, że dobijemy tego 1000. Będzie rozdanko, to może jakoś się uda. Pamiętajcie, w mikołajkowym filmie będzie po prostu rozdanie. I myślę, że dołączę Wam po prostu ten lakier. To może którejś z Was po prostu się spodoba i będzie go używała, bo u mnie by tak naprawdę leżał i tylko zbierał kurz, także przechodzimy dalej do kalendarzy. Może teraz ze słodyczami. Słuchajcie, dwójeczka. Dwójeczka, dwójeczka. Tu jest dwójka. Czekajcie, gdzie ta perforacja? Tu na dole. Tak? Dobrze robię? Dobra. Tu jest dwójka. I słuchajcie, tym razem mamy czekoladkę złoto-czerwoną. I to jest peanut butter. Także powiem Wam, że fajnie, lubię w ogóle ten masło orzechowe. Także w dwójeczce było peanut butter.
Jedziemy z herbatkami. Powiem wam, że ten kalendarz, jeśli chodzi o konstrukcję, jest bardzo kijowo zrobiony. Bo tutaj się zaraz pewnie wysypie któreś z tych herbat. Dlatego postaram się jakoś to zrobić tak delikatnie. Nie jest to jakoś super, super udane, jeśli chodzi o sam wygląd tego kalendarza. I dzisiaj mamy herbatkę zieloną, mango z grejpfrutem. Taka herbatka na dziś z Irwina. I dalej, słuchajcie, <laughs> jak patrzę na ten kalendarz, to mi się od razu przypomina po prostu to pierwsze okienko i śmiać mi się chce. Aha, w ogóle, bo wam nie powiedziałam, że teraz jak minie te 12 dni, to sobie potem wymienimy na zdrapki na kolejne 12 dni, także na razie jedziemy z tym. Tu dwójeczka na dole, tu w ogóle perforacja jest trochę taka wgięta, no ale mniejsza z tym. Patrzymy, patrzymy i mamy tutaj gąbeczkę. I jest to gąbeczka, słuchajcie, Cool Complexion Sponge, bo ja tu mam nazwy z tyłu. I to jest właśnie taka gąbeczka, właśnie taką gąbeczkę do makijażu. Także fajna, mięciutka, bardzo. Ja powiem wam, że ja gąbkami się nie maluję. Ja raczej preferuję palce, ale będę próbowała tych gąbeczek używać. Zobaczę, jak mi się sprawdzą. Na pewno zrobimy sobie jakiś teścik, także dajcie znać. Tutaj mamy całą zawartość kalendarzy, także wydaje mi się, że no dzisiaj całkiem spoko, jeśli o to chodzi. Mi się podoba. Także moi drodzy, już kalendarze otwarte. Jestem zadowolona, bardzo jestem ciekawa tej gąbeczki. Jak używaliście właśnie gąbeczek z Real Techniques, to dajcie znać, jakie one w ogóle robią efekt. Bo ja szczerze mówiąc nawet nie wiem. Nigdy, nigdy żadnej gąbeczki nie używałam. I dlatego też wzięłam te akcesoria, bo wiedziałam, że będę miała dużo kosmetyków do testowania z Catrice, więc od razu akcesoria jak najbardziej się do tego przydadzą. Możemy iść na mały, na mikro, mikro spacer. Stwierdziłam, że się trochę dotlenię. Aha, i chcę Wam pokazać, bo nagrałam właśnie wcześniej, bo teraz jest ciemno, ale nagrałam dla Was wcześniej, jak śnieg padał, to teraz zobaczcie to. No i jak się Wam podobało? Bo dla mnie to po prostu super. Ja kocham śnieg, kocham zimę i zauważyłam, że wszyscy po prostu przeżywają <laughs> wszędzie ten śnieg. I też właśnie chciałam pokazać, jak u mnie to wygląda. Dajcie znać właśnie, czy u Was już jest zaśnieżone, czy deszcz pada, bo u mnie tak naprawdę bardzo dużo dzisiaj sypało, a nic z tego praktycznie nie zostało, więc No nie wiem, nie wiem czemu tak jest, może jest za ciepło. No i tak, moi drodzy, pokażę wam teraz. Wejdę na Netflix i pokażę wam bajkę, którą muszę wam polecić dla tych osób, które lubią bajki lub mają dzieci i chcą dzieciom puścić bajkę. Bo powiem wam, że ta akurat ta jest taka, no dla każdego mam wrażenie. Tylko muszę ją znaleźć, poczekajcie chwilę. To wam zaraz ją pokażę, bo jest po prostu super zrobiona w taki sposób, którego ja jeszcze nie widziałam ani w kinie. Po prostu postaci są takie jakby z włóczki zrobione i jest taka właśnie pouczająca i taka no bez jakichś takich głupot, no naprawdę jest bardzo udana. Serdecznie wam właśnie polecam, to specjalnie zgasiłam światło, żeby lepiej było widać. I powiem wam, że jest mega, czasami jest zabawne, czasami jest właśnie pouczające, także odszukajcie sobie to. To trwa chyba 40 minut, także jak najbardziej, jak macie malutkie dzieci, czy po prostu no chcecie z nimi spędzić właśnie czas przy bajce, to jak najbardziej polecam i to jest dla każdego, bez ograniczeń wiekowych, także polecam. Także mam nadzieję, że ta bajeczka Wam się spodoba i Waszym dzieciom. Tymczasem ja już kończę tego vloga. Na końcu pokażę Wam, jak maluję sobie paznokcie, bo chcę sobie zrobić nowe. No i co? Ściskam Was ciepło, zapraszam do moich innych filmów. No i co? Widzimy się w następnym. Pa, pa!
O little town of Bethlehem, how still we see thee lie. Above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by. Yet in thy dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all.